Hajs, hajs, baby. O hajsie dzisiaj będzie. Każdy chyba fotograf wydał trochę kasy na coś bez sensu. Powiedzcie, że tak, że nie tylko ja jestem taki głupi, że tyle hajsu mi poszło na jakieś pierdoły, bo mi się zachciało, bo myślałem, że to jest dobre, a potem się okazało, że w ogóle mi to nie jest potrzebne do życia jako fotograf. I oczywiście pewne rzeczy można sprzedać w życiu, nie? Jak na przykład obiektywy. Chociaż ja jakoś wystawiam tego swojego Canona 16-35 2.8 L i nie schodzi od kilku tygodni. No, a propos właśnie tego 16-35, na który wydałem sobie kiedyś 3600 zł używka, bo mi się zachciało youtuberem być, nie wiem, czy o tym wiecie, vlogi kręcić. Zależało mi na tak szerokim obiektywie, że jak sobie na swoim Gorilla Podzie, o, to kolejny głupi zakup trochę, będę wyciągał rękę, to będzie widać moją piękną mordę i wszystko dookoła, gdzie ja tam jestem. No coś tam kręciłem jakiś czas, nie? Ale ja wtedy też w ogóle sprzedałem 35 mm 1.4 z Canona i teraz pewnie wielu z was się złapie za głowę. To też była L-ka. No i pomyślcie sobie, co wymieniłeś 35 1.4 na... A, dobra. No, vlogi sobie pokręciłem, no ale śluby robiłem jakoś dłużej, bo tak tych vlogów za wiele mi nie wyszło w życiu. No a na ślubach doszedłem do wniosku, <clears throat> że to... <clears throat> Ojej, <clears throat> że ja już wyzdrowiałem, moment. Doszedłem do wniosku, że to 2.8 światło to jest nie tak super na śluby, trochę mi brakuje. Jak już na sali byłem i błyskałem, to okej, bo tam i tak zawsze przysłony 5.6 i tak dalej, i jeszcze trochę więcej, i 7.0 i 8.0 czasem. No ale tak do czasu na przykład w kościele albo na przygotowaniach to tak różnie z tym było. No wprawdzie dużo jeszcze sobie w krajobrazie porobiłem tym obiektywem. No dobra, może ten przykład jest nie najlepszy. No nie chcę tak marudzić na tego 16-35. On dużo mi w sumie dał. Nie, dobra, to aż tak głupie nie było. No fakt faktem musiałem kupić w tamtym roku już coś jaśniejszego i znowu wróciłem do tej 35, tym razem 1.8 RF-owe. Jest fajne, jest tanie, jest letkie. Może nieprofesjonalnie wygląda, bo jest taki, taki mały, a to wypadałoby, wiecie jak jest, nie? Jakby z dużym się pokazać obiektywem. Ale mam lepszy przykład na debilne przepalenie pieniędzy, bowiem <laughs> ja jako osoba kreatywna i taka, która chce uczyć się nowych rzeczy i podejmuje wyzwania w życiu, powiedziałem kiedyś, że ja będę robił takie studyjne zdjęcia, ale nie w sensie, że wynajmuję całe studio i robię jakieś tam ciążowe zdjęcia, czy też takie zwykłe portretowe, biznesowe. Nie o to mi chodziło raczej.
Tylko że jakieś tam projekty będę sobie robił, ale mi zależało na tym, słuchajcie, żeby to było studio przewoźne, że ja je mogę spakować do bagażnika, jadę z lampami, z wszystkim i nara. No to sobie kupiłem, no, tła, system wieszania tła, którego w ogóle nie umiałem złożyć, więc on był tak zrobiony, że zawiesiłem to tło, ale jak przechodź powoli, nie? Bo jak przejdziesz za szybko i za dużo wiatru wyprodukujesz, to to wszystko jebnie. Więc kupiłem sobie też coś takie na lampę reporterską, bo nie kupowałem lampy, bo pomyślałem, że przecież reporterską lampą na pewno da się zrobić super oświetlenie. I pewnie się da, ale ja jestem w tym tępy jak but. I kupiłem sobie na lampę takie coś, co miało być takim softboxem, to było takie malutkie, zakładałeś to na lampę i to w sumie nie za cholerę nie mogłem tego ogarnąć. Nawet czytałem recenzję, że to jest spoko, ale no ja to ja. No i jakby, no ale tła były, system wieszania teł, tak jak powiedziałem, ta lampa, jeszcze miałem takie starsze jakieś chyba lampy boczne, więc generalnie dłużej to rozkładałem niż robiłem zdjęcia. Jakbym tak podsumował <laughs> czas, który poświęciłem na rozkładanie i składanie tego, bo finalnie oczywiście jak się skończyło, że zrobiłem sobie parę zdjęć na próbę, bardziej to ja tam byłem sfrustrowany tym niż szczęśliwy. O, jeszcze w tym wszystkim, kurde, najgorsze i najgłupsze. Kupiłem sobie booma. Wiecie co to jest? Dla tych, co nie wiedzą, to jest taki statyw ukośny. Ja nawet nie wiem, po cholerę mi to było. Taki statyw ukośny to jest. I on ma taką przeciwwagę z jednej strony. To jest taki wielki kloc, który generalnie jak ci jebnie na nogę, to wyprawiasz swojej nodze od razu pogrzeb. Możesz się z nią pożegnać, dzwoń od razu do lekarza, że chcesz amputować stopę. Nie, żeby mi spadło kiedyś, chociaż nawet nie, chyba nie. Ale no, waży to dużo, bo to musi zrobić taką przeciwwagę, żeby właśnie statyw mógł iść na skos. I możecie sobie na przykład zrobić ujęcie z góry, doświetlić coś z góry w ten sposób. Ja naprawdę do dzisiaj nie wiem, po co mi to było. I on jest jeszcze drogi, ten boom. Ale nie dość teraz, że dzisiaj nie mamy tego cholerstwa gdzie trzymać, bo tego się nie da tak złożyć zgrabnie. Dość szybko mi się to też zepsuło, bo <laughs> nie chce mi trzymać w ogóle ta przeciwwaga mi trzyma, ale statyw mi nie trzyma, więc on mi zjeżdża cały w dół. Więc jest to, nie wiem w ogóle po co ja to trzymam, czemu ja tego nie wyrzucę? Bo to jest jakieś rozwiązanie, nie? Żeby sobie wyrzucić. I ja nie mówię teraz nic, nie mam nic przeciwko takim zdjęciom studyjnym, jeżeli macie, tylko jeżeli właśnie macie ochotę to zrobić, to posłuchajcie mądrego wujka Szymona ze stażem, z próbami. Kupcie sobie jedną lampę w miarę mocną. To też zależy oczywiście, co będziecie chcieli robić, ale jedną lampę porządną, mocną, wielki softbox, im większy, tym lepszy, najlepiej z gridem.
I już. Naprawdę, bo to ja oczywiście 4 lampy mi się zachciało od razu tam gdzieś, tu błyskam, tutaj doświetlam z stałym światłem, tu namieszałem, nie mając pojęcia o tym, jak się fotografuje w ogóle jedną lampą, a tak naprawdę wierzcie mi, że to wystarczy. Potem będzie, teraz już wiem, jakbym to zrobił, później wystarczyć będzie sobie dokupić jakąś taką boczną, czy też do tyłu i stopniowo, nawet jeżeli macie zamiar dojść do jakiegoś potężnego arsenału lamp, to zacznijcie i tak od jednej. Chyba że jesteście jakimiś mega ogarniaczami i tak dalej, ale no... Albo sobie lepiej studio wynająć tak naprawdę <laughs> i sobie pójść i za tą kasę i spróbować najpierw, czy mi się to w ogóle podoba. No ale Szymon musiał, wiadomo, z rozmachem mi się zachciało. Czasem w życiu swym wkopałem się też w jakieś subskrypcje. Na przykład sobie Smart Albums kiedyś kupiłem i było super. To jest fantastyczne narzędzie do robienia albumów, tylko że potem a MacBook mój zrobił sobie aktualizację i powiedział, nie będę tego obsługiwał, idź mi z tym, ponieważ nie. Jakby MacBook taki jest, one są super narzędziami, ale one się czasem zaktualizują do czegoś i powiedzą nie. MacBook jest trochę jak dziecko. Dzieci są super, ale dasz im pyszne, zdrowe śniadanie, one bez powodu ci powiedzą nie, bo się dziecko zaktualizowało, tak? To przed chwilą mówiło, że chciałoby na przykład naleśniki z borówkami na śniadanie, robisz te naleśniki z borówkami na śniadanie, a one mówi nie. No i bardzo podobnie jest z MacBookiem, że on tak czasem powie nie i trzeba się do tego przyzwyczaić. No teraz już by chyba to w subskrypcji działało, bo ja wtedy miałem taką kupioną licencję dożywotną i teraz już oczywiście Smart Albums, jak wszystko, nie ma ich co winić, wszedł w formę subskrypcji. No ale ja się pytam, gdzie są moje 1200 zł, które żem wtedy na to wydał. Także to taka, no przykro mi się zrobiło, bo musiałem szukać nowego rozwiązania. Na szczęście jest takie nowe rozwiązanie. Zresztą wszystkie teraz, wszyscy raczej producenci albumów mają taki kreator wbudowany i u mnie tym kreatorem jest to, co proponuje Snap Albums. Snap Albums. <laughs> Sznapy. Były takie chyba wódki, nie? Kiedyś. Snap Albums, czyli mogę powiedzieć moja wspaniała rodzina w zasadzie, no. I jakby tam jakby załatwiona sprawa jest, więc przeboleję ten Smart Albums. Wypisałem sobie też, <laughs> że Ford Mondeo, który pali 9 litrów, to też jest nie najlepszy zakup. Zważywszy zwłaszcza na kilometry, które ja mam zrobić w tym roku, bo musicie wiedzieć, że ja się już tak, no powiem wam, że coraz więcej pytań i w zasadzie ślubów, które mi wpadają, to ja mam nieregionalnie właśnie.
Jak 12 lat to robię i gdzieś tak do 10, no do roku 10, 11, 9, 10, to większość miałem tu na miejscu właśnie i najwięcej pytań miałem ze swojego regionu. Tak teraz udało mi się zrobić to, o czym mi się trochę marzyło, muszę przyznać, żeby wyjść poza ten teren. Bardzo chętnie tutaj też fotografuję i to czasem jest super plus, że mam blisko do domu, kiedy kończę reportaż i że nie muszę wsadzać sobie zapałek w oczy, żeby nie zasnąć za kółkiem albo nie muszę nocować gdzieś. Ale jednak to jest taka fajna forma rozwoju, gdy masz... No, po pierwsze ja lubię jeździć samochodem, bo lubię sobie posłuchać wtedy jakiegoś mądrego podcastu, na przykład fotograficznie rzecz biorąc. He, he, he. Lubię sobie gdzieś zadzwonić, posłuchać muzyki. Jakoś takie, nie wiem kurwa czemu, ale wydaje mi się, że to jest takie epickie. <laughs> Wiecie, że ja się czuję jak taki, to jest strasznie głupie, ale podzielę się z tym z wami. Jakoś jak tak sobie, jadę na przykład gdzieś w trasę, na ślub 300 kilometrów, 400 powiedzmy, i się zatrzymam na przykład na jakiejś stacji w połowie, tak wychodzę, piję kawę, sobie myślę, ale ze mnie jest podróżnik, nie? Taki człowiek biznesu, w trasie jestem, nie? Jak tak ktoś zaczepi, gdzie pan jedzie, to do pracy. <laughs> Taki się czuję, nie wiem, taki łechta to moje ego trochę. Wiem, że to jest takie durne, ale no można być z siebie dumny z takich rzeczy, że tak rozkręciłeś swój biznes, że stałeś się jakby, masz zasięg całokrajowy, nie? Jest takie coś, całokrajowy? Masz zasięg na cały kraj. I ja się na przykład z tego dziś czuję dumny, cieszy mnie to, że mi się to udaje. Oczywiście to też jest koszt jakiś się ponosi, no bo wiadomo, że jesteś bardziej wytyrany, zmęczony. Możecie to dziś bardziej znużyć, no ale ja też bym chciał sobie tak balansować, w sensie nie, że co tydzień muszę wyjeżdżać na przykład do Warszawy, tylko żeby trochę tu, trochę tu. Więc jakby ten sezon właśnie 2025, w sensie mój 11, hehe, czy 12, już nie pamiętam, ale 2025 rok, ale śmieszny dowcip. Jest właśnie taki fajnie wymieszany dla mnie, więc najdalej pojadę gdzieś tam pod Grudziądz chyba, tak mi się kojarzy. Ale też mam dosłownie takie na rzut beretem 10 minut od domu. Więc tak będzie. Więc mi się to fajnie będzie wyważać właśnie, bo zacznę sobie sezon blisko bardzo, a potem tydzień później muszę jechać za Warszawę.
I potem znowu jak wracam, to gdzieś jestem blisko, a potem znowu mam takie 200 kilometrów, coś takiego. Dobra, co ja wam tu pierdzielę, nie po to. No, więc jakby chciałem powiedzieć o tym Fordzie, ale nie mogę powiedzieć o nim złego słowa. On ma, słuchajcie, to jest, kurde, no chłop ma już 19 lat. To jest już dorosły facet. On sobie pali, bierze sobie oleju trochę ostatnio, bo już tak, no kto nie bierze oleju w wieku 19 lat? Coś mu tam odpada na dole. Teraz <laughs> najlepsze mam tam, <clears throat> bo w Fordzie generalnie jak się coś dupcy, to elektronika. I ja teraz mam taką trochę dyskotekę świateł. W sensie ja sobie jadę Fordem, zwłaszcza jak jest zimno, to tak jest. A teraz mamy -8 przynajmniej w Małopolsce. No i jak sobie jedziesz, to on sobie włącza przeciwmgielne, wyłącza, włącza, wyłącza. I więc jak ktoś za mną jedzie, to sobie myśli generalnie, co to za jebnięty człowiek. Jeszcze jedzie nie ma żadnej mgły, a on miga mi tym przeciwmgielnym. Bo ja czasem też tego trzeba trochę ten przycisk pociągnąć albo docisnąć, żeby to się wyłączyło. Więc ja czasem jadę i próbuję to, mówię, kurwa, muszę to wyłączyć i to tak miga. Więc tam na przykład takie mam przeboje z Fordem. Albo tam, nie wiem, no właśnie, to chciałbym się czegoś doczepić, dopieprzyć czegoś i czego się mam doczepić. Ręczny mi się przymarza teraz, no ale to jest wina mrozów, a nie Forda. Więc sobie nie zaciągajcie często ręcznego w zimie. Nie wiem, czy to jest dobra porada. Chyba że na zakrętach. <laughs> Ale to jak się ma BMW ino. No, więc nie, o Fordzie nic nie powiem. Nic nie powiem, bo to jest człowiek, to jest zacny kompan i on nigdy nie nawalił. I silnik 2.0, benzyna, polecam. Jak będę, nie będę go sprzedawał. To będę kupował może auto, ale nie będę go sprzedawał. No, ale płynnie przeskoczę, bo w sumie to też dotyczy poruszania się do trampek, bo mi się zachciało trampek na wesele w tamtym sezonie. I tak, żeby było trochę wygodniej, bo zazwyczaj to ja chodziłem w takich bucikach eleganckich, takich jak elegancki chłopak. Brązowe miałem takie i czarne, z Zara. <laughs> Chciałem, żeby mi było trochę chłodniej i tak trochę luźniej, żeby, wiecie, bo ja się starzeję, nie? I chciałem, żeby ludzie myśleli, o jaki młody fotograf. No to więc sobie kupiłem trampki, takie jasne, materiałowe, fajnej firmy, porządnej, którą lubię. To myślę, że będą fajne, porządne, bo drogie i porządne. No i poszedłem sobie na pierwszy reportaż, upał jak jasna cholera, bo właśnie po to były. Mówię, fajne, wygodne, dobry to był pomysł. No ale ja tak patrzę na nie w pewnym momencie i myślę, ojej, a co ja to w kałużę wszedłem jakąś? Czemu one jakieś takie plamy po bokach przy szwach się zrobiły? Co to się stanęło się? No i za gorąco się im generalnie zrobiło i one się zaczęły pocić, te buty. W sensie i puszczać klej. Nie rozkleiły się na szczęście, ale za każdym razem takie plamy się porobiły.
No i do czyszczenia to nie jest najfajniejsze. Za każdym weselem było to samo i to się jeszcze pogłębiało, więc finalnie zakup uważam za niekoniecznie udany. Zwłaszcza, że jak kupuję buty, to spodziewam się po nich więcej niż jednego sezonu. Ja też nie czołgam się z nimi, nie przechodzę przez pole minowe, ani nie wspinam się na mury kościoła, jak chcę zrobić zdjęcie z góry, bo nie mam drona, więc wymagam od tych butów trochę więcej. Więc porada generalnie jest taka, żeby nie tyle nie kupować tanich butów, bo jak powiedziałem, że te buty nie były tanie, ale żeby sobie sprawdzić na przykład właśnie, jaki to jest materiał. Bo my się też uciuramy trochę w tej pracy, nie? I jakby pracujesz w deszcz, no to raczej nie będziesz na paluszkach chodził, czy sobie zmieniał butów. No jest to jakiś pomysł. Więc warto zobaczyć, z jakiego to jest materiału, czy to jest wygodne. A jeszcze jedno. Jakbyście sobie ze skóry kiedyś kupowali buty na ślub, bo chcecie być takim eleganckim mężczyzną, jak ja kiedyś byłem na ślubach, już teraz nie jestem, to sobie to rozchodźcie. Zróbcie coś dla swoich stóp i rozchodźcie sobie te buty. Bo ból, który zaserwuje wam świeżutka skóra nierozchodzona, jest dość często nokautujący. W sensie może być wam ciężko się poruszać na tym ślubie. Jakimś pomysłem wtedy jest, ja tak robiłem na początku właśnie, jak brałem sobie nowe butki, te jeszcze ze skóry, to brałem sobie też stare, które miałem już rozchodzone, na wypadek właśnie, że gdyby mnie te nowe buty chciały ściąć, chciały mi doprowadzić moje nogi do amputacji, to ja mam zawsze te stare, więc to jest taka porada fantastyczna. Nie wiem, czy kupowanie właśnie butów online jest zawsze dobrym pomysłem, zwłaszcza jeżeli macie w nich naprawdę dużo zapierdzielać. Bo takie kupić sobie butki, co tam do kościoła się pójdzie, nie na ślub, tylko w niedzielę, albo takie tylko, żeby mieć, no to na przykład w których jeździsz więcej niż chodzisz, potem siedzisz w pracy sobie w biurze, to tam może pół biedy, ale pamiętajcie, że na weselach się zapierdziela. Przynajmniej 10 tysięcy kroków trzeba zrobić. Nie no, nie trzeba, ale no dużo się chodzi. Więc te buty muszą być przede wszystkim wygodne, niepotliwe. Więc chyba że znacie jakiś model, który jest takim pewniakiem, to spoczko, ale jedźcie sobie kupić buty. W sensie zobaczcie, pomacajcie, przymierzcie i zawsze możecie sobie właśnie, no to jest jakby chyba nie jest jakiś Kolumbem teraz zakupów się nie okaże, nie odkryje nic nowego, że no warto pojechać czasem, a potem sprawdzić na necie, ile kosztują, bo jest duża szansa, że dużo mniej. Więc pomacać, ubrać na nogę, zasmrodzić skarpetką i <laughs> potem sobie kupić online. Więc zwłaszcza nawet rozmiary tam sprawdzić. Znaczy dzisiaj wiadomo, że można buty też oddać, nie? Nawet online, więc Buty to sprawa, którą serio trzeba sobie przemyśleć. W ogóle to wiecie, jak przepalić hajs baby kasę? W sensie kupować coś po taniości. Coś, co ma ci służyć generalnie do pracy, umilać ją i tak dalej. No bo na przykład jak coś, co masz w dupie, na przykład wycieraczka przed dom, chociaż wycieraczka przed dom też ci może służyć, ale no nie wydałbym na wycieraczkę na przykład 300 zł, nie? Chyba że ona nie wiem, co robi ta wycieraczka, może nie znam jakiejś funkcji wycieraczki. Więc nie, ale jeżeli masz coś do kupienia do swojego biznesu na przykład, ja mogę wam podać ze swojego życia, to był na przykład hub USB do mojego Maca. Ja oczywiście na początku myślę, a tak nie za drogo, nie za tanio. No to tak pomiędzy, to tak, a 150 dam. No i dałem 150 zł. Bardzo szybko zaczął mi w ogóle restartować komputer, ten hub, bo się, nie wiem, przegrzał chyba. Kilka razy nagrałem, akurat chyba byłem wtedy w trakcie nagrywania kursu i korzystałem z tego huba, kursu Fotograf Ślubny 2.0, to tak od razu, a to jak, a to se już reklamę wrzuca, co? Kurs Fotograf Ślubny 2.0, nie wiem kiedy ten odcinek wyjdzie, ale kurs wychodzi 7 kwietnia, będzie do sprzedaży przez 10 dni. Jeżeli chcecie sprawdzić, co to za dziadostwo, to proszę sobie wejść na fotograficznierzeczbiorąc.com, tam jest zakładka kursy i w tej zakładce kursy możecie się zapisać na 3 darmowe mini lekcje, które są częścią tego kursu, więc możecie sobie sprawdzić, co to jest w ogóle, no i tam wszystko przeczytać. Link w opisie tego odcinka. Fantastycznie zalokowałem reklamę, muszę przyznać. O czym ja mówiłem? A, no i nagrywałem sobie lekcję do tego kursu z tym hubem. I potem się okazało, i przez ten hub musiałem podpiąć mikrofon, bo ja mam na USB takie, no taki, no, musiałem podpiąć przez ten hub mikrofon. No i się okazało, że on się po prostu wyłączył tam po paru sekundach, a ja tego nie widzę tu za bardzo na kompie. Jak nagrywam, to mam taką niespodziankę, nie? Że tam idzie dalej, bo wtedy mi przejmie MacBook mikrofon, nie? Więc jakby jakaś ta linia w programie, w którym nagrywam jest, tam się coś pokazuje, że słyszy mnie, no ale nie złapał mikrofonu. I tak miałem kilka razy, nie? No, ale już gorzej właśnie było z tym, że restartował mi Maca w ogóle. Coś się działo, że on się wyłączał, że coś się działo. Się okazało, że to on. No to kupiłem sobie jeszcze trochę taki, mówię, dobra, no to teraz idę w Pro, więc kupiłem Satechi Pro za około 400 zł to było. No i on już jest trochę lepiej, bo używam go nawet w tym momencie. On jest taki malutki, przenośny i to też spoko, ale to jeszcze nie było to. Więc finalnie jakby jestem na CalDigicie, to jest TS3 wersja akurat, no to to już jest niestety 1200 zł za huba, ale on spełnia wszystkie moje funkcje. Poza jedną muszę przyznać, bo on nie jest mobilny aż tak, bo on potrzebuje też wejścia do kontaktu, zasilania osobnego.
I jeszcze no, ten jest taki większy trochę, nie? To nie jest taki hubik, który sobie wpinasz z boczku w maku i <laughs> wpinasz sobie z boczku i gotowe i możesz z nim chodzić. To raczej taki jest klocek, nie? Trochę jak ten z tego booma, co ci spadnie na nogę. Nie aż tak ciężki, ale rozmiarowo coś takiego. No ale finalnie, tak jak mówię, że jakbym się nie kupowałbym tego pierwszego i tego, no ten Satechi Pro się przydaje, no ale mógłbym się obyć bez niego, no to tu 400, tam 150, 550 zł, już miałbym połowę na tego finalnego CalDigita, nie? I generalnie zachęcam Was do tego, żeby sobie przemyśliwać, dobrze to mówię, zakupy. Że jak masz coś właśnie kupić takiego, a kupię se tam właśnie takie, no po pieniądzach to okej. Co innego, jeżeli dopiero chcesz coś testować, zaczynać, nie jesteś pewny, czy rzeczywiście jest ci to potrzebne i zaczniesz od czegoś słabego, to okej. Ale ja na przykład tak zrobiłem ze statywem, bo ja w sumie potrzebuję statywu do wielu rzeczy. No do krajobrazu, które robiłem ostatnio półtorej roku temu, hehe, to raz, dwa do nagrywania rolek na przykład, no to zawsze mam na statywie, do jakichś tam autoportrecitów, czy tam nawet do rodzinnych zdjęć czasem, jak się wszyscy musimy ustawić, piru, piru, to sobie wyciągam, nie? No i wtedy sobie kupiłem taki statyw, no nie jakiś wybitnie tani, bo 400 kosztował, z tego co pamiętam około. Straszliwe gówno. Rany Julek, on w ogóle sam na sobie dokonywał eutanazji. No tu mu odpadła noga, tu mu gumki od takiego pokrętła odpadły, które jak nie miało tej gumki, to się nie dało nim kręcić, zwłaszcza na mrozie na przykład, no bo ja dość dużo krajobrazowałem sobie w zimie, więc taką zmarzniętą ręką próbujesz <laughs> odkręcić coś bez gumy. No, nie trzymał pionu w ogóle, ani poziomu też nie za dobrze, bo za każdym razem jak sobie ustawiłem kadr jakiś i kręciłem sobie tam ostrość, wiecie, wszystko i puszczałem, to on tak sobie opadał powoli, tak. Więc jakby finalnie musiałem przewidywać, że aha, daj sobie 2 centymetry do góry wyżej, bo on i tak opadnie. No, sami sobie wyobraźcie, jak frustrujące używanie takiego statywu było. Więc jeżeli, pamiętajcie też właśnie, że jak kupujecie statyw, nawet do takiego trzymania sobie w domu, do nagrywania roleczek czy czegoś, to czy tam do robienia zdjęć, bo zależy czym kręcicie rolki, bo możecie telefonem przecież, to weźcie pod uwagę jedną rzecz, że ten statyw ma trzymać wasz aparat, który jest pewnie wart z 15, czasem 20, czasem 30 koła, już wam nie zaglądam do torby, <laughs> co kto ma, ale bierzcie pod uwagę, ile hajsu na tym siedzi. Więc jak macie kupić coś właśnie za 200 zł, bo tam no, nie potrzebuję, to to nie może być nie najlepszy pomysł, bo skończy się na tym, że z 200-złotowego skąpstwa zrobi się potrzeba inwestycji w nowy aparat na przykład, nie? <laughs> Więc to jest nie za dobry pomysł. Ja mam teraz Manfrotto za około 1200 chyba złotych i on jest już cudny. To jest to, czego potrzebuję właśnie, bo statyw może kosztować 5000 bez problemu, nie? Nawet chyba więcej. Są takie bajery. Jeżeli ktoś tego potrzebuje jak najbardziej, jakby uważam, że to jest spoko. Rozumiem to w pełni, ale właśnie jak bierzesz pod uwagę, co ty potrzebujesz, do czego, to właśnie można to wyważyć. Nie? I dla mnie ten 1200 zł jest spoko ceną. Ten statyw jest wystarczający dla mnie, bardzo dobry, jest bezpieczny, trzyma się dobrze, do takich nawet moich krajobrazków super, do właśnie kręcenia rolek, gdzie ja kręcę rolki zawsze aparatem, nie? Więc jakby on ma więcej do udźwignięcia. Też bardzo fajnie, jestem jego pewny, więc supko. Więc generalnie właśnie zwróćcie uwagę na takie rzeczy, że można oszczędzić na czymś, ale tak, no, jest takie bardzo mądre powiedzenie i tym bardzo mądrym powiedzeniem zakończę ten wspaniały wywód. Biednych ludzi nie stać na rzeczytanie.